Oh mamma mia, oh mamma mia.
Jaskiniowcem być, to gdzie jest przygoda. Spodziewam się dzisiaj Kryśki. Przyjdzie moja sąsiadka na kawusie. To jest mój super ekspres na kawę. O, już idzie. Rex, otwórz drzwi. Cześć. Witaj, moja kochana.
Jak się masz? Dawno u ciebie nie byłam.
Siadaj, rozgość się. Prawda. Ostatnio widziałyśmy się w Mezozoiku. Czego się napijesz? Kawa może być.
Mam tylko kawę.
Kawa może być. Widzisz, ostatnio zepsuł mi się koń mechaniczny. Musisz oszczędzać na kawie. Tak, ekspres jest starszy ode mnie.
Tak, mnie też.
Starszy ode mnie, tak. Dużo starszy ode mnie.
4 zęby słonia?
O kurde. Ostatnio zepsuł mi się koń mechaniczny.
4 zęby słonia?
No i wiesz, ile kosztuje naprawa?
Nie, 5, 5.
Piszczeli słonia. Czy coś takiego. Kawa może być, kawa może być. Tak, i troszkę podobno trzeba szczyptę soli wsypać, no ale ja nie mam na razie. Muszę iść do sklepu kupić szczyptę soli.
Co to?
Włączymy ten ekspres.
Kryśka, patrz, co to?
Kawa może być, kawa może być. Zadziała. Musimy poczekać.
Pięć piszczeli słonia. Czy coś takiego. A to co? Coś ty, to nie pająk.
Co to? Kryśka, patrz, co to?
To jest biedronka przedpotopowa.
Będziemy miały szczęście, będziemy miały szczęście.
Nie, przedlodowcowa. Przedlodowcowa. Coś mi się tutaj o. Chuchnij 3 razy. Biedroneczko lodowcowa, załatw sprawy i przynieś nam coś do kawy.
Przyniesie nam coś do kawy.
O, jest już kawa. Jajka?
Jajka.
Jajo. Nie jajo.
Zjem jajko, wypiję kawę i uciekam do domu.
Napijesz się to jajo.
Mam dużo spraw do załatwienia.
Tak? Wypijesz i idziesz do domu. Tak też myślę, że bardzo to jajko pasuje do kawy. Biedroneczka lodowcowa.
Pasuje do kawy. Dziękuję, kochana. Dziękuję, papa.
No, widocznie do kawy można takie jajka. Chociaż myślę, że do jajek bardzo bardziej by pasowało wino. Pijemy tylko taką kawkę.
Wyśmienite. Chociaż ja uważam, że do jajek bardziej by pasowało wino.
No to pa, kochani, do następnego razu.